10 sierpnia 2023 roku. Jestem na wakacjach, jak zawsze, na Roztoczu. Mój dom rodzinny to Zwierzyniec. Tutaj, na tej ziemi zamojskiej, zwierzynieckiej, uczyłem się polskości. Uczyłem się tego, co to znaczy umiłować ojczyznę i jaką ofiarę w obronie naszej ojczyzny ludzie są w stanie ponieść. Wobec powyższego nieustannie też kształtowałem własną odpowiedź na to pytanie. Czym jest dla mnie Polska? Kim są dla mnie Polacy? Historia naszej wspólnoty i narodu. I to miejsce, w którym, gdy tu przybywam do Zwierzyńca, zawsze nawiedzam. Nie pamiętam jakiegokolwiek roku i wizyty tutaj, żebym nie przyszedł do tego miejsca, do tego panteonu, do Soch, gdyż właśnie tu się znajduję. Jestem we wsi Sochy i na cmentarzu mieszkańców pomordowanych tutaj w czasie II wojny światowej.